Miało być lepiej w każdym polskim domu, tak zapowiadał Donald Tusk w kampanii wyborczej. Słynna jest już przedwyborcza obietnica premiera dotycząca ceny paliwa. Pamiętają Państwo, miało być po 5,19 za litr. Nic co dane miało nie zostać zabrane, jednak za chwilę emeryci boleśnie przekonają się, że to nieprawda, bo z 14. emerytury zostanie im zabrane prawie 900 zł. To nie wszystko. Zamiast prawie 8% podwyżki dla pracowników budżetówki będzie 4%, czyli połowa. Przedstawiciele organizacji związkowych są wściekli, bo ich żądania były ponad trzykrotnie wyższe. Marcin Bakalarski.
Polacy niebawem odczują w swoich portfelach znaczącą różnicę. Od 1 lipca znacząco wzrosną rachunki za gaz i prąd.
Sytuacja moim zdaniem będzie tragiczna, proszę Państwa, już teraz rachunki, które przychodzą za energię, są często dwukrotnie wyższe. Trzeba się spodziewać bardzo często nawet tragedii dla wielu biedniejszych gospodarstw domowych.
Z szacunków ekspertów wynika, że za gaz zapłacimy o ponad 45% więcej, a za prąd 30% więcej. Choć są to najbardziej optymistyczne prognozy, rzeczywistość może być jeszcze trudniejsza.
Pamiętajmy, w czym jest ten cały problem. Chcemy mieć droższą energię w postaci tej zielonej energii.
Podwyżki odczujemy już latem, ale najtrudniej będzie jesienią, gdy zaczyna się sezon grzewczy. Poza podwyżkami cen prądu i gazu już dużo więcej płacimy za żywność, bo wraz z początkiem kwietnia przestała obowiązywać zerowa stawka VAT.
Ja jestem emerytką, proszę panią, mam 1713 zł emerytury, więc bardzo odczuwam te ceny. Dużo lepiej było za PiS.
Niestety wszystko idzie do góry.
Dziennik Gazeta Prawna dotarł do projektu ustawy Ministerstwa Finansów, z którego wynika, że zapowiadane podwyżki w budżetówce w rzeczywistości będą praktycznie nieodczuwalne.
W 2025 roku urzędnicy i służby mundurowe będą mogli liczyć na wzrost uposażenia zaledwie o 4,1%. Tak wynika z dokumentu ministra finansów przekazanego członkom rządu, do którego dotarł dziennik Gazeta Prawna. Przedstawiciele organizacji związkowych są wściekli, bo ich żądania były ponad trzykrotnie wyższe.
Natomiast wzrosty wynagrodzeń w budżetówce oczywiście będą. Natomiast o skali tego nie mogę w tej chwili powiedzieć.
Gospodarkę dobrze odzwierciedla kondycja największych spółek Skarbu Państwa, a tutaj sytuacja nie jest zbyt dobra. W podsumowaniu z ostatniego miesiąca widać spadki. Azoty minus 8%, KGHM minus 5%, Orlen minus 9%, PZU minus 9%. Warto przypomnieć zapowiedzi Donalda Tuska dotyczące cen paliw na stacjach benzynowych.
Ja mam bardzo konkretne rozwiązanie, które mogłoby dzisiaj spowodować, że benzyna jest naprawdę po 5 zł i to nie są żadne cuda. A gdyby pan był premierem, to po ile byłaby benzyna? Ja powiedziałem po 5,19. Wystarczy jedna prosta decyzja, żeby benzyna w Polsce kosztowała nie ponad 6 zł, tylko 5 zł.
Jednak rzeczywistość zweryfikowała słowa obecnego premiera, a ceny znacząco odbiegają od zapowiadanych.
Ja nie biorę odpowiedzialności za ceny benzyny, bo to nie jest decyzja premiera.
Rząd poprzedni obniżał nam, społeczeństwo było nam lżej. Rząd obecny podwyższa.
No jest to raczej nieładne.
Ceny poszły w górę, więc w związku z tym czasami nie starcza miesięcznie tych poborów. No, emerytka ma, prawda, w miarę mało.
To nieliczne zapowiedzi ze 100 konkretów Donalda Tuska, które nie zostały zrealizowane, ale do tego chyba musimy się przyzwyczaić. Jak to powiedział Radosław Sikorski, dwa razy obiecać to jak raz dotrzymać.